W pierwszej połowie roku, jak zapowiada wydawnictwo Galakta, pojawi się Nowa Kalifornia, czyli dodatek do gry Fallout. Dzięki 12 nowym kafelkom mapy, które zawiera to rozszerzenie, poznacie nowych towarzyszy, odkryjecie nowe krypty, a także zdobędziecie nowe łupy, które pozwolą Wam podbić pustkowia. Rozszerzenie to wprowadza także 5 nowych ocalałych.
A dark shadow grows in the streets and back alleys of our once fair city.
Galakta zaskakuje nadal. Czy można było wymarzyć sobie lepszą datę na premierę gry Horror w Arkham niż walentynki?
Beneath the reassuring veneer of reality lurks an ancient evil.
Właśnie od 14 lutego gra Horror w Arkham dostępna jest w sprzedaży.
Cost us our sanity or our lives.
Już niebawem, bo na początku marca możemy spodziewać się powrotu bohaterów Śródziemia w ramach dodruku gry Wojna o pierścień. Jak informuje krakowskie wydawnictwo, spodziewa się za około 2 tygodnie transportu drugiej edycji tej gry. To już się stało i to dość niespodziewanie. Zielona Horda zalała nie tylko cały Śląsk, ale całą Polskę. W ramach przedsprzedaży można kupić już Zombicide Zieloną Hordę i dostać dodatkowe figurki.
Eventually, this overwhelming horde will make its surprise attack and spill onto the board with a terrible hunger to survive and slaughter this.
Portal Games poinformowało, że zajmie się polską wersją językową gry Escape Tales. To kolejny tytuł wrocławskiego wydawnictwa Board and Dice, którego rodzimą wersję językową wyda śląski wydawca. Wydawnictwo Spell Games, znane z karcianej gry Łotry, szykuje nową grę pod tytułem Odium. W tej grze zarządzamy 4 różnymi frakcjami, wcielając się w przywódców armii potworów, demonów, mutantów i umarlaków. Wczesny prototyp był do ogrania w ramach lubelskiej Boardmanii. Myślę, że jeszcze na niejednym konwencie możecie spotkać się z grą Odium. W minione wakacje postanowili wybrać się w kosmos i podbić go. Gra Zdobywcy Kosmosu od łódzkiego wydawnictwa Watermelon Publishing osiągnęła już stany magazynowe. Co to oznacza? Że wspierający ten tytuł mogą niebawem spodziewać się swojego egzemplarza. Czy chcielibyście karciano-planszowej wersji dość głośnego filmu Claire? Bishop to gra, w której możemy wcielić się w biskupów i rywalizować o papieski tytuł. Prototyp tej gry dostępny będzie za około miesiąc na pierwszych konwentach, a więc będziecie mieli okazję zapoznać się z tą grą, a więcej na jej temat na pewno jeszcze usłyszycie w Board News.
Czy słyszeliście, że na pierwsze ślady kręgli trafiono w Egipcie sprzed ponad 3000 lat przed naszą erą? Natomiast w średniowiecznej Europie rozrywka ta cieszyła się wielką popularnością wśród rycerstwa. Teraz również Wy możecie mieć okazję pograć sobie w kręgle nie tylko na mieście, ale również w domowym zaciszu. Wydawnictwo Albi przygotowało dla nas grę bowling stołowy, w której znajdziemy oto takie urocze małe kręgle, taką nietypową trochę kulę do zbijania tych kręgli oraz hitową matę, która imituje naszą śliską nawierzchnię, po której to wszystko będzie się ślizgało i będziemy próbować zbić nasze kręgle. Ta mata jest dosyć długa, jest to taki długi rulon. Możemy w to grać na każdej płaskiej powierzchni. Plusem tej gry wielkim jest to, że możemy nauczyć grać w kręgle już bardzo małe dzieci, ponieważ nie ma tutaj jakiejś ciężkiej kuli, wszystko jest malutkie, ale również nie jest takie proste, ponieważ trzeba wykazać się jednak jakąś zręcznością. Dlatego to będzie świetna rozrywka dla całej rodziny. Serdecznie polecam. Czy wiecie, że curling wywodzi się prawdopodobnie ze średniowiecznej Szkocji, kiedy to na zamarzniętej tafli jeziora grano kamieniami wydobytymi z rzeki? No i przesuwano sobie kamyki w taki sposób, żeby właśnie w to grać. Jeżeli lubicie curling, to mam dla Was dobrą wiadomość. Wydawnictwo Albi wydało grę Curling stołowy, gdzie znajdziemy takie oto kamienie, którymi właśnie będziemy nawzajem swoje kamyki posuwać w taki sposób, żeby znalazły się jak najbliżej, a najlepiej właśnie w kole, które jest powiedzmy naszą taką metą, że tak to bym nazwała. I będziemy mieć za to liczone punkty. Mata jest śliska, jest bardzo długa, więc tu trzeba się wykazać naprawdę zręcznością. Zasady są proste. Można nauczyć się curlingu w domu i pograć sobie właśnie w domowych warunkach, nie trzeba nigdzie specjalnie jechać, żeby sobie w to zagrać. No i można się zaznajomić z tą grą, która już teraz jest oficjalnie tak naprawdę dyscypliną olimpijską. Komponenty są małe, nic tutaj nie jest ciężkie, właśnie zasady są proste, można grać już z bardzo małymi dziećmi, wobec czego też można je zapoznać z taką bardziej wyszukaną dyscypliną sportową. Serdecznie polecam, bo to będzie doskonała pozycja również na takie rodzinne granie. Mam świetną wiadomość dla fanów gry Kaleidos. Otóż wydawnictwo Tref Joker Line planuje właśnie dodruk tej niesamowitej gry na spostrzegawczość i przypomnę, że ta gra zdobyła wyróżnienie w konkursie Zabawka Roku 2018. Gra jest kolorowa, rodzinna, sympatyczna i świetnie się w to gra. Polecam serdecznie. Rozglądajcie się, bo już niedługo zagości ponownie na półkach sklepowych.
Polska wersja językowa asymetrycznej dwuosobowej gry o pościgu za złodziejem z nowymi mechanikami oraz klimatem, czyli Getaway Driver. Kickstarterowa kampania tej gry zakończyła się niemałym sukcesem, a dzisiaj chłopaki z Zagram w to zapowiadają start kampanii 5 marca o godzinie 10. Jak zawsze pierwszego dnia kampanii najlepsza cena. Jeśli jesteście ciekawi czegoś więcej na temat tego tytułu, zapraszam na naszą stronę na Facebooku, a także do Łukasza i Przema, którzy dzisiaj opowiadają o tym tytule. W ramach kampanii gry Feudum udało się zebrać już ponad 100 tysięcy złotych i odblokować wszystkie ekskluzywne cele. Wydawnictwo Czacha Games postanowiło dołożyć zestaw 13 dodatkowych celów dla wszystkich wspierających ten tytuł. Kampania tej gry kończy się za 2 dni, a wydawca zachęca także do wsparcia dodatku, a także poszerzenia swojej kolekcji o matę do gry, a także drewniane znaczniki. Już w najbliższy wtorek, czyli 19 lutego o godzinie 16 na Kickstarterze rozpoczyna się kampania gry Waste Knights Second Edition, czyli drugiej części Rycerzy Pustkowi. Jeśli jeszcze nie znasz zasad, zapraszam do materiału na OnTable, a jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, kliknij czerwony przycisk. Koniecznie z dzwonkiem, bo to on poinformuje Cię o nowych materiałach. Dla osób, które zdecydują się na wsparcie tej gry w ciągu pierwszych 24 godzin, przewidziana jest szósta postać złomiarza za darmo.
Ledwo wystartowała, a już jest ufundowana i to z jakim rozmachem. Kampania gry Aeon's End New Age na Kickstarterze. Aeon's End New Age wprowadza system ekspedycji do uniwersum Aeon's End, który pozwala graczom odtworzyć całą zawartość, którą posiadamy w krótkim formacie kampanii. Po każdej grze otrzymamy więc nowe skarby i karty dla swoich bohaterów. Dzięki takiemu systemowi rozgrywki pozwoli to po każdej partii poczuć, w jaki sposób rozwijamy swojego podopiecznego. Jednak Nemezis, którym musimy stawić czoła w tej grze, również stają się coraz silniejsze. Z całą pewnością więc nie odczujemy tu żadnego znużenia. Pytanie, co na to Portal Games? Czy możemy spodziewać się polskiej wersji językowej? Strażnicy z Xobos to tytuł znany i goszczący na półkach pewnie nie jedynego polskiego gracza, a Guardians of Xobos to dokładnie ta sama gra w angielskiej wersji językowej. Jej kampania rozpocznie się 25 lutego o godzinie 18 naszego czasu na Kickstarterze. Jeśli jesteście ciekawi szkicu tej kampanii, link dostępny jest w opisie pod tym materiałem. Dla wszystkich zakochanych, szczególnie w grach planszowych, sklep Ale Planszówki przygotował specjalny kod rabatowy Walentynki, uprawniający do 3% rabatu. Działa on do poniedziałku do godziny 10. Zapowiadany już przeze mnie plebiscyt Grand Prix rozpoczyna się jutro, czyli w poniedziałek. Przez około 2 tygodnie będziecie mogli oddać swój głos. Link do plebiscytu znajdziecie w opisie pod tym materiałem, a także na naszej stronie na Facebooku. Dzięki serdeczne za Waszą uwagę. Z naszej strony na dzisiaj to wszystko. Zapraszam do subskrybowania kanału, koniecznie z dzwoneczkiem, bo dowiecie się wówczas o nowościach, a my widzimy się w Board News już za tydzień.
Dark shadow grows in the streets and back alleys of our once fair city. Beneath the reassuring veneer of reality lurks an ancient evil, somewhere beyond the emptiness of space and time. Horrific and bizarre events occur with increasing frequency. Strange lights flicker. People disappear. Those of us who dare investigate witness the inexplicable. We know the hideous truth, and we cannot run from it. We rare few must try to avert the end of the world, knowing it may well cost us our sanity or our lives.
We are a proud people. We had lived here on the western border for generations before the orcs attacked. We kept them at bay, but when the plague struck the kingdom, the orcs changed. Our ancestral home is now under renewed assault, the infected orc ranks attacking with the viciousness and hunger of the undead. We will stand firm. We must. We are all that stands against the Green Horde. Welcome to the new chapter in the saga that began with Zombicide Black Plague. Play Green Horde standalone adventures or combine it with Black Plague and any of its terrifying expansions. In this cooperative board game, 1 to 6 players control unique survivors in their quest to vanquish hordes of orc zombies controlled by the game itself. Push back against the orc horde as you try to complete the objectives of each of the quests. Kill orc zombies with melee, ranged, and magic attacks to gather experience points and learn powerful new skills as you move into greater levels of danger. Just know that the stronger you become, the more numerous your foe grows. The 9 double-sided game tiles form a pestilential village with barriers that root orc zombies, hedges that create deadly games of hide-and-seek, and waterholes that slow down your survivors, divert the undead, and douse the dreaded dragonfire. You must purge this diseased township of its undead infestation. Fearsome goblin and orc zombies, stronger than any human undead you've seen. And the massive orc abomination, a brute liable to punch a hole through your chest. But above all else, beware the diabolical orc necromancer who opens new zombie spawn zones and enters the battlefield with an undead army by its side. But as the zombies spawn, a horde of orcs slowly gathers just out of sight. Eventually, this overwhelming horde will make its surprise attack and spill onto the board with a terrible hunger. To survive and slaughter this orc horde, you'll have to search the village for a host of helpful items. Plastic dashboards provide convenient slots for your ID card, your weapons, armor, and items, and trackers for your experience, skills, and health. But when your individual arms are not enough to repel the monstrous horde, you can take charge of the mighty catapult. Position and fire the great weapon using 3 different types of ammunition and either decimate your foe's fearsome forces or weaken the hungry horde waiting to strike.
Zombicide: Green Horde is a standalone game that comes with 9 double-sided game tiles, 72 miniatures, 6 survivor ID cards, plastic dashboards and color bases, 48 plastic trackers, 6 dice, 66 tokens, and 132 cards. Back our Kickstarter campaign. With your help, the survivors of the Western Border will stand firm against the Green Horde.